Odpowiem najpierw na pytanie, które słyszę co chwilę od dziennikarzy. Czy w koalicji jest kryzys? Czy ta koalicja przetrwa? Co się u was dzieje? I moja odpowiedź jest zawsze taka sama. Nie ma kryzysu w koalicji. Koalicja ma natomiast poważny kryzys w opowiadaniu o sobie samej. Ma poważny kryzys w komunikowaniu siebie. W tym, że dzisiaj my powinniśmy jako drużyna 15 października w odpowiedzialny sposób odpowiedzieć na tę odpowiedzialność, którą pokazali nasi wyborcy. I dzisiaj chcę wam wyraźnie powiedzieć, żeby nikt nie miał wątpliwości. Polska 2050 jest stabilnym filarem koalicji 15 października. I stabilnym filarem koalicji 15 października będzie. Ja rozumiem, że my żyjemy w czasach polityki online. Mówiłem o tym też przed chwilą dziennikarzom. I że to nie jest tak, że możemy jak za Churchilla czy Bismarcka zamknąć się w gabinetach na 2 miesiące, opracować jakiś projekt, wyjść z nim do parlamentu i wtedy on się staje jawny. My jesteśmy 15 razy dziennie odpytywani z tego, czy jakaś ustawa, o której ktoś gdzieś bąknął, już jest, jakie jest stanowisko nasze w stosunku do pomysłów kogoś innego i następnego dnia to samo i następnego dnia to samo. I mamy gotowy pasztet, opowieść o tym, że oni się cały czas kłócą, podczas kiedy prawda jest inna. My cały czas pracujemy nad tym, żeby się nie kłócić, tylko wypracowywać wspólnie rozwiązania. Dzisiaj my musimy jako koalicja jasno i wyraźnie powiedzieć ludziom między sobą, przecież my się w tej koalicji zmieścimy wszyscy. Każdy z nas może z pomocą swoich partnerów zrealizować 2, 3 czy 4 cele, które są ważne dla jego elektoratu. Każdy z nas ma rzeczy, które dla niego są ważne, są ważne dla jego elektoratu, dla jego wyborców, bo nie jesteśmy jedną partią. Jesteśmy koalicją partii i zawsze będzie różnica pomiędzy Koalicją Obywatelską a Polską 2050, pomiędzy PSL-em a Lewicą. I to jest naturalny proces. Dzisiaj potrzebujemy więcej opowieści o współpracy. Więcej pokazywania, że różnice, które między nami są, tak jak w przypadku składki zdrowotnej, ileż to już było krwi medialnej wylanej wokół tego tematu. A okazuje się, że najprawdopodobniej jesteśmy w stanie się dogadać. I jesteśmy w stanie przynieść rozwiązanie. Tak jest z bardzo wieloma rzeczami. Więc jeżeli dzisiaj chciałbym, żebyśmy tu po coś byli, to żebyśmy tu byli po to, żebyśmy sobie powiedzieli, ta koalicja jest, ta koalicja będzie, ta koalicja ma się dobrze. Ta koalicja będzie stała twardo na straży tego, co obiecała Polakom. Dlaczego? Dlatego, że Polska 2050 jest tej koalicji stabilnym filarem i odpowiedzialność za to bierze.